Dzień dobry, witam Cię ponownie o poranku, jeżeli oczywiście odpalasz moje odcinki codziennie o ósmej trzydzieści w poniedziałki. Jeżeli nie, to witam Cię o tej porze, w której jesteś. Dla przypomnienia, nazywam się Kasia Syrówka i zapraszam Cię dzisiaj do odcinku tak zwanego wiedzowego, czyli porozmawiamy sobie o tym, czym jest feedback, co się dzieje, jak ten feedback dostaję. Podam kilka bardzo, bardzo ciekawych przykładów i ogólnie porozmawiamy sobie na ten temat, jak go wykorzystać. Oczywiście głównie w pracy, aczkolwiek o życiu prywatnym trochę też będzie. Zapraszam bardzo serdecznie do najnowszego odcinka pod tytułem Czym jest feedback i jak go wykorzystać. Dzień dobry, witam Cię serdecznie w podcaście Idź swoją drogą, skierowanym do osób, które chcą się rozwijać i odnaleźć swoją drogę zawodową. Znajdziesz w nim informacje o odważnych wyborach zawodowych, o poczuciu sensu w pracy, o tym, jak pracować w oparciu o swój potencjał i jak go odkryć, a także o talentach i mocnych stronach. O satysfakcji z tego, co robimy na co dzień oraz o podnoszeniu poczucia wartości, które jest potrzebne, aby móc pójść swoją drogą. Nazywam się Kasia Syrówka. Jestem prowadzącą i autorką tego podcastu, a także właścicielką firmy Syrówka kropka com, która wspiera klientów indywidualnych i organizacji w odkrywaniu i rozwoju mocnych stron. Odcinki Idź swoją drogą trwać będą nie dłużej niż dwadzieścia minut, wywiady zaś czterdzieści minut i będą ukazywały się w każdy pierwszy poniedziałek miesiąca. Są to historie moich doświadczeń zawodowych, doświadczeń moich klientów, a także wywiady z osobami, które przeszły niezwykłą drogę zawodową, zanim odkryły pracę, która dała im satysfakcję i poczucie sensu. Pamiętaj, tego podcastu możesz słuchać za darmo. Podziel się swoim odkryciem ze znajomymi, bliskimi, którzy podobnie jak ty chcą rozwijać się zawodowo. W każdej dobrej aplikacji podcastowej, takiej jak Apple Podcast, Spotify Podcast, Google Podcast, znajdziesz mój kanał Idź swoją drogą. Zapraszam Cię serdecznie do rozpoczęcia rozwoju swojej drogi zawodowej i do odsłuchania tego odcinka podcastu. Zatem zaczynamy. Spróbujmy od definicji feedbacku, ściągniętej klasycznie z internetu. Feedback, czyli informacja zwrotna, to angielski termin, który w Polsce na stałe wszedł już do języka powszechnego. Oznacza on wypowiedź uczestnika konwersacji, w której ujawnia on swoje spostrzeżenia dotyczące zachowania i wypowiedzi innego uczestnika, podejrzewam, tej samej konwersacji. To prawda, <laughs> bardzo ładnie to jest określone. Zerknijmy w takim razie, czy kultura feedbacku na dobre weszła do naszego życia. A i owszem, często słyszymy, czekam na twój feedback, prosimy o zostawienie feedbacku, czy twój feedback ma dla nas znaczenie. Myślę, że zerknęłaś, zetknęłaś, spojrzałaś, słyszałaś i oczywiście łeś, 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 panowie, wybaczcie, z takimi i podobnymi zwrotami.
Pytanie, czy co to nam daje i czy warto go stosować? Pozwólcie, że jeszcze zerkniemy tutaj na książkę Rolanda i Francesca B, Franceski B, przepraszam, poruszającej właśnie ten temat, którzy mówią, że informacja zwrotna jest to uświadomienie uczących się, które z ich dokonań osiągnęło odpowiedni poziom, dzięki czemu będą oni mogli w przyszłości to zachowanie powtórzyć oraz wyjaśnienie im, co było poniżej wymaganego standardu, po to, by można było z nimi uzgodnić plan pozwalający uniknąć w przyszłości podobnych zachowań, a zamiast nich dążyć w kierunku podążanego standardu. I to już, przyznam się szczerze, jest bliżej tego, co ja praktykuję, co ja robię. O tym za chwilę będę chciała przedstawić i wydaje mi się, biorąc pod uwagę długość odcinka, że tą dalszą, drugą część po prostu zrobię w kolejnym odcinku. Natomiast chciałam zwrócić uwagę i tak pokazać Ci na moim przykładzie, że w sumie nikt z nas nie lubi słuchać krytyki. I wiemy z własnego doświadczenia, że jednak od czasu do czasu ona bywa potrzebna, a nawet jeżeli dzisiaj jesteśmy zbyt blisko tego tematu i wydaje nam się on zbyt krytyczny, to z czasem okazuje się, że jednak jest rozwijający i twórczy dla nas samych. Bo tak naprawdę na podstawie doświadczenia i tego właśnie tego feedbacku dowiadujemy się, co jest nie tak i jeżeli mamy taką ochotę, a raczej mamy taką ochotę, bo inaczej byśmy siedzieli, a raczej nasi pra, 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 pra przodkowie siedzieliby w jaskiniach, to jednak chcemy iść w kierunku zmiany, no i oczywiście zmiany na lepsze, bo kto chciałby iść <laughs> w kierunku zmiany na gorsze. I teraz tak zwana konstruktywna informacja zwrotna, bo tak nazywa się pozytywne ocenianie naszej pracy, <laughs> jest właśnie ukierunkowana na rozwój, czy też powinna być. I niezależnie od tego, czy krytyka nas motywuje, czy nas zniechęca, bo są też takie osoby, ja chyba nawet trochę do tej drugiej grupy bym mogła się zaliczyć. I wiadomo, że słuchanie negatywnych opinii na własny temat nie należy do przyjemnych, natomiast faktycznie sama doświadczam tego, że to właśnie te opinie bardzo nas rozwijają, aczkolwiek dzisiaj nie tylko o tym, bo również o tym, jak pozytywna informacja zwrotna czyni fantastyczne tutaj rzeczy w naszym życiu. Chciałabym przytoczyć kilka z przykładów z dalekiej przeszłości i z najbliższej przeszłości, czyli z zeszłego tygodnia. Zacznijmy może od tego, co się zadziało mnie w zeszłym tygodniu. Chwilę temu miałam warsztat dla zarządu bardzo, bardzo dużej organizacji. Przygotowania do tego warsztatu trwały naprawdę bardzo długo, ponieważ wielu ludzi sprawdzało, czy rzeczywiście i warsztat, i temat, i prowadząca są warci tego, żeby tutaj odpowiednio wysoko postawione osoby poświęciły na ten warsztat czas. Tak więc chcę powiedzieć, że wytworzyło się pewnego rodzaju napięcie, nazwijmy je, <laughs> które spowodowało, oczywiście, które i mi się udzieliło, pomimo iż bardzo się starałam, żeby tak nie było. Oczywiście rozumiem to, że warsztat nie tylko wart był te kilka tysięcy złotych, które były moim wynagrodzeniem, ale przede wszystkim był wart kilkanaście czy kilkadziesiąt tysięcy złotych osób, które de facto nie poszły do pracy, tylko poszły na warsztat, na spotkanie ze mną, a których praca jest najbardziej cenna w organizacji. Tak więc rozumiem, dlaczego tak wiele osób sprawdzało to, czy warto było ten warsztat przeprowadzić i co on wniesie do pracy głównych decydentów. I rzeczywiście w pewnym momencie śmiałam się, że już chyba wszyscy to sprawdzili, więc <laughs> po co nam warsztat? No, w każdym razie klient zdecydował się na skorzystanie z mojej pracy. Warsztat się odbył, spotkanie było niezwykle owocne, bardzo i twórcze, i dużo wnoszące, i no i tak, mogę tyle powiedzieć. Natomiast to, co się zadziało po warsztacie, było dla mnie największym zaskoczeniem, ponieważ pan prezes sam do mnie zadzwonił. Ja nie miałam do niego telefonu, więc nie wiedziałam, że to on dzwoni. I po prostu w, poświęcił swój bardzo cenny czas przecież na to, żeby podziękować mi za to, co się zadziało na warsztacie, podziękować mi za to, w jaki sposób zaopiekowałam jego potrzeby, potrzeby jego ludzi. I to wprawdzie była bardzo krótka rozmowa, aczkolwiek ja się naprawdę już rozkręcałam, żeby, <laughs> żeby sobie porozmawiać. Natomiast było mi niezwykle miło i chciałabym powiedzieć do wszystkich osób, które współpracują z zewnętrznymi dostawcami i których kontraktujecie, bez względu na to, co oni wam dostarczają, to chcę wam powiedzieć, że te kilka minut zrobiło taką robotę i zrobiło takie wrażenie, pozostawiło, że tego wrażenia się nie da niczym zatrzeć. To znaczy od razu mamy wrażenie, że jesteśmy traktowani jak partnerzy, mamy wrażenie, że rozmawiamy z człowiekiem na bardzo wysokim poziomie, nie tylko kultury osobistej, kultury prowadzenia biznesu i to tak naprawdę nie kosztuje nas wiele, bo to jest kilka minut rozmowy, a jest absolutnym takim role modelem, który, jak to się mówi po staropolsku przecież, który chciałabym tutaj Wam przekazać i zachęcić do tego, żebyście właśnie z czegoś takiego korzystali.
Co ciekawe, praktycznie w tym samym czasie dostałam drugi feedback od innego klienta, tym razem pozdrawiam serdecznie mojego klienta Kamila, który po wspólnie spędzonym warsztacie z nimi, z jego zespołem, wysłał feedback mi mailem, żeby nie było, bardzo lubię dostawać maile <laughs> i bardzo lubię na nie odpisywać. Tak więc bardzo lubię tą formę komunikacji i cieszę się też, że, że w taki sposób dostałam informację zwrotną, bo informacja zwrotna tym razem była dość długa, więc byśmy dość długo rozmawiali i też nie wiadomo w sumie, jakbym zareagowała na tą informację zwrotną, bo była ona rzeczywiście w tak zwanej klasycznej kanapce, czyli dobre informacje, potem gorsze informacje i potem dobre informacje. I jakoś rzeczywiście trochę dziwnie mi się zrobiło. Nie za bardzo wiedziałam, o co tak naprawdę tutaj chodzi, jakby jaki jest wydźwięk te, tego maila, jakby jaki jest główny cel. I przyznam się, że wtedy się zaczęłam zastanawiać, to zaraz, czy ja nie umiem dostawać feedbacku? W sensie, czy ja go nie umiem przyjąć, o może tak? A może to jednak ta konstrukcja tej tak zwanej kanapki mi przeszkadza. No i potem mi się przypomniało, że faktycznie kiedy wielokrotnie rozmawiałam z menadżerami i studiowaliśmy różne formy dawania feedbacku dla ich pracowników, to rzeczywiście działa się taka rzecz, że często klienci mówili, słuchaj, jak ja nie cierpię tej kanapki. No i chcę powiedzieć, że doświadczyłam właśnie tego. <laughs> I chcę się tutaj podzielić taką osobistą refleksją, że ja też nie lubię tej kanapki. <laughs> Fajnie jest dowiedzieć się, słuchaj, mam nadzieję, że te informacje ci się przydadzą, w związku z tym podzielę się tymi informacjami, trochę jak na booking kropka com, co mi się podobało, a co mi się nie podobało. <laughs> I po prostu co z tego możesz wziąć, co z tego możesz skorzystać, to, to weź. Oczywiście Kamil dokładnie tak napisał, tylko tyle, że ta formuła tej kanapki trochę mnie jakoś tak rozproszyła i spowodowała, że naprawdę aż w pierwszej sekundzie odrzuciłam tą informację, dopiero za drugim razem jak usiadłam i przeczytałam, to już z trochę oczywiście innymi emocjami do tego podeszłam, a raczej bez emocji. <laughs> Dlatego zachęcam, jeżeli oczywiście stosujesz formę kanapki, no nie rób tego. To powoduje jakieś takie zamieszanie poznawcze, takie niezrozumienie, to w końcu mnie chwalisz, czy mnie nie chwalisz, czy jesteś zadowolony, czy jesteś niezadowolony. To nie, to, to nie róbmy tego, tak, to, to zachęcam. Oczywiście, żeby nie było, zaraz będą rozwiązania, do których bardzo zachęcam. Zerknijmy zatem na inną historię, która się wydarzyła naprawdę wiele lat temu, myślę, że około dziesięciu, kiedy moja bardzo serdeczna wtedy koleżanka Beata tworzyła swoją stronę internetową A ja już wtedy wymiatałam, jeśli chodzi o tworzenie stron internetowych i naprawdę jak mało kto się na tym znałam. Więc gdy szczęśliwa Beata faktem dokonania i wykreowania niezwykłej strony postanowiła napisać do wielu ludzi i w tym do mnie, to ja z kolei pomyślałam, że ona potrzebuje tego fachowego mojego spojrzenia i oka na tą stronę. Dlatego też wysłałam jej tak zwany feedback, w punktach jeszcze na dodatek, też słynę z tego, że lubię punkty, <laughs> bo jednak lubię jakąś tam strukturę. I w tych punktach zawarłam to, co warto, aby zmienić w tej stronie, żeby ona była jeszcze lepsza, jeszcze bardziej funkcjonalna i oczywiście jeszcze piękniejsza, była piękna bardzo. I ku mojemu wielkiemu zdziwieniu Beata bardzo szybko odpisała mi na tego maila, mówiąc, że i w ogóle to był dla mnie chyba jeden z najmocniejszych feedbacków, jakie w życiu dostałam, bo ona mi napisała, że ona nie o to mnie prosiła, żebym ja krytykowała jej stronę i wytykała jej wszystkie błędy, ale chciała prosić, abym jej pochwaliła stronę i napisała, co w niej jest pięknego. No ja wtedy absolutnie byłam zaskoczona taką postawą i taką też formą asertywnej odpowiedzi i tym, co się zadziało. Aż nawet specjalnie zerknęłam do tego maila, do tej prośby i co ciekawe, mimo już późniejszej <laughs> odpowiedzi nadal nie znalazłam tam pytania czy prośby o to, żeby pochwalić stronę. Ja oczywiście też odpisałam, że nie tylko nie miałam nic złego na myśli, ale wręcz wnoszę know-how, który kosztuje dużo pieniędzy. I właśnie ja tak się dzielę tym know-how, żeby ona jeszcze bardziej była, miała jeszcze więcej, miała piękniej, wspanialej. Po czym oczywiście ona mi znowu odpisała, że nie tylko tego nie docenia, ale czuje się urażona. I powiem wam, że w tej chwili już po wielu, wielu innych jeszcze doświadczeniach związanych z błędnymi formami dawania feedbacku, wiem, że warto zapytać tą <laughs> drugą osobę, a może raczej nawet doprecyzować, czego de facto ode mnie oczekuje. Czy ja mam wskazać braki, czy ja mam wskazać błędy, czy ja mam odpowiedzieć, jak ja bym to zrobiła, a może właśnie pochwalić, a może, co coraz częściej się zdarza, po prostu posiedzieć, posłuchać w milczeniu i pobyć w tej chwili, bez względu na to, czy to jest chwila radości, czy to jest chwila smutku. Co ciekawe, wiem już teraz, że ludzie potrafią zapytać, poprosić i powiedzieć, czego potrzebują i czy potrzebują tej porady. A my jednak mamy taką tendencję do dawania tych niechcianych porad. Sama oczywiście ją miałam, jak w przytoczonym przykładzie z Beatą. I widzę, że bardzo często tak jest, że jak z kimś rozmawiam i jeszcze nie zdążę poprosić o pomoc, aczkolwiek jeżeli z kimś rozmawiam, to raczej i opowiadam o jakiejś trudnej sytuacji, to raczej po to, żeby ta osoba mi pomogła.
Ale nie słyszę nigdy pytania, to czego ode mnie oczekujesz? A to jest takie proste pytanie, czego ode mnie oczekujesz? Na koniec chciałabym, żebyśmy przyjrzeli się sytuacji, która mnie nadal jeszcze zatrzymuje i która naprawdę mnie zastanawia i która zdarzyła się też niedawno temu, bo przed świętami Wielkiej Nocy, gdzie osoba, którą znam, napisała post na LinkedInie, który stał się absolutnym wiralem. Absolutnie. I treść tego postu była bardzo taka dojmująca, wzruszająca, taka porywająca serce i wcale mnie nie dziwi, że stała się takim wiralem. No kilka tysięcy lajków, jakieś chyba, nie wiem, trzysta czy czterysta komentarzy, kilkaset udostępnień, no naprawdę absolutny wiral. I było bardzo dużo też komentarzy mówiących o tym, jak dobrałaś te słowa, jak ci się udało dobrać to zdjęcie tak wspaniale do tej treści. I pojawił się nagle jeden komentarz spośród tych naprawdę kilkuset, może nawet i więcej niż czterysta, gdzie jeden pan powiedział, proszę pani, ale pani nie dobrała tego zdjęcia do tego. Aha, pani napisała, że to zdjęcie ona znalazła gdzieś w sieci, ale już nie pamięta gdzie. No i na tą odpowiedź jeden z panów napisał, że proszę pani, pani nie znalazła tego w sieci, tylko pani skopiowała cały post, słowo w słowo i skopiowała pani również zdjęcie z tego posta, które ktoś właśnie z takim pietyzmem dobrał do tej treści. No słuchajcie, czytając to naprawdę zdębiałam wtedy. Sobie myślę, no kto jeszcze dzisiaj ktoś tak robi, że kopiuje drugą osobę słowo w słowo. Tak więc weszłam na ten drugi post, bo tam był link zamieszczony i był screen zamieszczony, tak więc weszłam w to. Patrzę, rzeczywiście jest taki człowiek, rzeczywiście to spostował, rzeczywiście tak napisał, rzeczywiście dobrał to zdjęcie. I słuchajcie, byłam bardzo ciekawa, jak ta osoba zareaguje. Zaraz powiem, jak ja bym zareagowała, gdyby w ogóle, gdyby się w ogóle coś takiego wydarzyło, że kogoś bym skopiowała, no ale oczywiście nigdy nie wiadomo w życiu, nigdy nie mówmy nigdy. No i co autorka powiedziała? Autorka na tą uwagę tak naprawdę <laughs> zareagowała bardzo agresywnie. Powiedziała, że ta osoba, że ten pan, który to napisał, nie rozumie w ogóle, w jakim ona kontekście osadziła swój post. Chcę podkreślić jeszcze raz, że słowo w słowo było skopiowane, zdjęcie było to samo skopiowane, tyle tylko, że jeszcze były dodane dwa zdania na sam koniec. I nie tylko nie przyjęła feedbacku, nie przeprosiła swoich odbiorców, tych tysięcy odbiorców. Pan został bardzo mocno skrytykowany za to, że w ogóle coś takiego napisał. Uwaga, człowiek, który pokazał, że ona działa, według mnie oczywiście i moich wartości, niemoralnie. Nastąpiło totalne wyparcie rzeczywistości.
I co ważne, słuchajcie, to po prostu to jej zachowanie, które takie, no nie wiem, czy bezczelne, no agresywne, spowodowało, że przykryło to, słuchajcie, kolejne same superlatywy i kolejne posty, które chwaliły za piękno, wnikliwość treści, wnikliwość doboru zdjęcia do treści. I tam de facto ten post tego pana został, że tak powiem, przykryty przez kolejne poemy. Pani, ja się naprawdę spodziewałam, że ona po prostu napisze edit do swojego postu i napisze, że faktycznie go <laughs> przekopiowała i że faktycznie chciała dopisać te dwa zdania, bo chciała ująć to w innym, nazwijmy to jak to ona, kontekście i że zdjęcie podpisuje autorem tego zdjęcia. Nie, zro- nie tylko tego nie zrobiła, ale jeszcze bardzo agresywnie zareagowała, czy też no przynajmniej dla mnie niewłaściwie, może nazwijmy to, zareagowała na, na feedback właśnie, który dostała od jednego ze swoich, powiedzmy, odbiorców. No i teraz jak to możemy odnieść do biznesu? Tutaj ch- chciałabym, tak jak podejrzewałam, bo obiecałam, że odcinki będą krótkie, przedstawię w drugiej części formę zbierania informacji zwrotnej oraz moją bardzo, bardzo ulubioną i skuteczną technikę zwaną feed forward. Nie feedback, tylko feed forward. I będę chciała, żebyśmy o tym chwilę posłuchali i oczywiście, jeżeli Wam się to spodoba, to żebyście ją stosowali. Ja ją stosuję już od wielu, wielu lat i jestem absolutnie zachwycona. A ostatnio, i oczywiście to też przedstawię, udało mi się dotrzeć do wyników badań, które potwierdzają, że właśnie ta technika jest najbardziej skuteczną techniką budowania dobrostanu. I tym wspaniałym akcentem chciałabym zakończyć nasz dzisiejszy odcinek. Dziękuję Ci bardzo za wspólną podróż, za wspólny czas, bez względu na to, w jakiej formule słuchasz. Ostatnio słyszałam, że przy sprzątaniu, przy jeżdżeniu samochodem, przy spacerze z psem, pozdrawiam Paulinę, <laughs> podczas biegania, przy kąpieli też mi jest bardzo naprawdę miło. Mam nadzieję, że mój głos powoduje, że jeszcze bardziej się czujesz jak w spa. W każdym razie nie ma znaczenia, gdzie słuchasz. Dziękuję Ci za wspólny czas i do bardzo miłego usłyszenia za tydzień.